To jest pierwszy raz od bardzo wielu lat. Kiedyś Dzień Stoczniowca dla państwa był tak ważny, że nawet wydawano znaczki okolicznościowe, Poczta Polska wydawała na Dzień Stoczniowca. Przez lata niestety stocznie kojarzyły się tylko z czymś upadłym, z czymś złym, strajki, jakieś problemy. No, jak padły trzy wielkie stocznie, to zaczął się problem, jeżeli chodzi o te kadry. No ale teraz zawód stoczniowca przechodzi renesans. Chcieliśmy też pokazać nie tylko mieszkańcom, ale też turystom, którzy przyjechali już na wakacje, że stocznie są, że pracują i przede wszystkim są trzy rzeczy wpisane w DNA tego miasta. Pierwsze bezwzględnie to jest marynarka wojenna, którą szanujemy, współpracujemy z nimi i życzymy dalszego rozwoju. Drugie to są stocznie, trzecie to są porty. I wszyscy tu razem jesteśmy, żeby też zaprezentować się i pokazać, że Gdynia to nie jest tylko turystyka, to nie jest tylko odpoczynek, ale też to jest ciężka praca i zdeterminowani ludzie do tego, żeby budować bezpieczeństwo państwa.
Bardzo miła i ciekawa uroczystość, oczywiście nie dotycząca bezpośrednio portu, ale dotycząca spraw morskich, które zawsze wszystkim ludziom związanym z morzem są bardzo bliskie. Bardzo ważnym elementem tej imprezy jest propagowanie środowiska morskiego jako miejsca, dobrego miejsca do pracy, czy to mówimy o branży stoczniowej, czy mówimy również o działalności portowej. Ta dzisiejsza uroczystość daje jasny sygnał, że jesteśmy wszyscy jako szeroko rozumiana branża morska doskonałymi pracodawcami.
W związku z tym, że tak samo jak i stoczniowcy, jak i marynarze jesteśmy ludźmi morza i postanowiliśmy połączyć siły i zrobić wspólnie obchody. Jeżeli chodzi o Dzień Marynarki Wojennej, to cieszymy się, możemy być tutaj i świętować razem z całą społecznością lokalną, ale dla nas to też jest dobry powód do tego, żeby wyjść do ludzi, pokazać się, że jesteśmy, pokazać, na czym polega służba w Marynarce Wojennej. Mamy też na przykład w dniu dzisiejszym udostępnione pokłady okrętów do zwiedzania, więc można wejść bezpłatnie, zobaczyć, jak wygląda okręt, jak porozmawiać z marynarzami, jak wygląda służba na tym okręcie i dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, a między innymi też tego, jak dostać się do Marynarki Wojennej.
Z okazji Dnia Stoczniowca przede wszystkim naszym stoczniowcom życzę wszystkiego dobrego, nieustannego rozwoju, pozytywnego podejścia. Bycie stoczniowcem jest czymś fantastycznym. To jest styl życia, to jest pasja, to jest nieprawdopodobnie ciekawa praca, nieprawdopodobnie fajni ludzie. Także życzę Wam, żeby zawsze ten ogień w Was się rozpalał i żebyśmy pracowali jak najlepiej na rozwój marynarki wojennej i armatorów, polskich armatorów cywilnych.